Siemano, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dziś będzie krótko relacja z upadłego jelenia. Walczę tam z John Deere'em już drugi tydzień. Zrobiłem ten wydech. Zaraz wam pokażę. Wydech zrobiłem, a teraz się męczę z uszczelniaczami siłownika, podnośnika. Strasznie przejebany temat. Normalnie masakra. <clears throat> Potrzebuję jakiś drucik znoś, żeby go tam... A zaraz wam pokażę, o co chodzi, bo to jest strasznie pojebane. To idziemy do Johna. <clears throat> A może najpierw jeszcze zerkniemy, jak tam RSM. Jest taki lekki minus, minus 1, minus pół. Były takie większe mrozy, ale RSM chyba się nie skrystalizował jeszcze. Także tyle dobrze. <clears throat> Tyle dobrze. Nic się nie stało. A nie, na tym jest. Na tym jest, a na tym nie ma. Dziwne. A tam jeszcze jeden stoi. A dobra, tamtego tu też nie ma. Dziwne. Dobra, lecimy do Johna. <clears throat> Dzisiaj jest 18, 19 stycznia. Coś koło tego. Gdzie jeżdżę teraz Leonem. Tu Ferdek ostatnio robił. Ma jechać do lasu, jakieś drzewo ładować. Ale nie wiem kiedy jeszcze. Dobra, trochę tu będzie cima. Ale może coś będzie widać. Na pewno będzie światło migało. Migo? No nie migo aż tak, ale migo. Wydech jest już na słupku. Tutaj mam pospawane tigiem. Dobra, fest migo. Pospawane. Tutaj puszka, amortyzator, jak to się tłumik drgań z auta. Inne zamykanie maski. Ta rączka musiałem uciąć, <laughs> bo przeszkadzała. Ale tu jest, właśnie, tu są te uszczelniacze. Tu jest gruby temat, patrzcie. U mnie się zużył ten przeciwpyłowy, zgarniający, uszczelniający od brudu. Kupiłem nowy zestaw cały. Tu jest drugi. Dwa kurde uszczelniacze, 190 zł. Na tym już patrzyłem, idzie kupić osobno na internecie. Około 10 zł sztuka. A ten muszę zajechać ze starym. Albo mi taki dorobią, albo zamówią. Nie wiem jeszcze, ale coś będę kombinował, bo jak z drugiej strony się rozleci zaś, to nie będę płacił 190 zł, żeby tu zrobić głupi siłownik. Ja muszę umyć.
To muszę umyć, bo zaś jest taki problem. Przyświecę latarką. Jest taki problem, że nie idzie wyciągnąć tego sworznia z siłownika. <clears throat> Tu mam wiaderko, żeby kapało do wiaderka. Moczyłem to w WD. Tu jest dziurka na bolec. Moczyłem to w WD. Tutaj była wkręcona szpilka. No i powiem wam, ciągłem to już metrową rułą. Tu mam takie podkładki dystansowe. Ciągłem to już metrową rułą i dalej nie dało się tego wyciągnąć. Masakra. Nie wiem czemu to jest tak zapieczone, ale ani drgnie. Ani drgnie, no i muszę to jakoś wymienić te uszczelniacze bez tego. No najgorsze jest założyć teraz ten siłownik, bo żeby tu wymienić te uszczelki właśnie, trzeba ściągnąć zabezpieczenie siłownika. Zabezpieczenie siłownika jest, <laughs> trzeba go ściągnąć przez ta dziura, no i później tak samo założyć. A to jest zwykły pierścień metalowy i będzie bardzo trudno to zrobić. Nie wiem, czy mi się to uda, a jak nie, no to trzeba będzie kombinować. Chciałem to zagrzać, ale na grupie mi napisali, żeby tego nie grzać. No w sumie może jest jakaś racja z tym, żeby nie grzać, jakby potem miało pęknąć albo coś. No i nie zagrzałem. Obejrzymy. Wyczyszczę ten siłownik, wydmucham. Jakiś maraz wyleciał, teraz widać. Wydmucham to. No i będziemy składać go. Spróbuję tak na razie, a jak nie, no to dupa. Trzeba będzie kombinować, jak to wyjąć. No na pewno trzeba będzie zagrzać wtedy, bo inaczej nie widzę innej opcji. Dźwięk się nic nie zmienił. Johnie, tutaj dołożę wam jeszcze ujęcia, co tu robiłem. I zmontuję taki filmik ogólny, ale będzie już dzisiaj, bo dawno nie było nic, a chcę też pokazać. Dobra, przerwa. Siemano, siemano, witam was w kolejnym filmie. Dzisiaj spawimy wydech do John Deere'a. Jednak znalazł się fachowiec, który chciał zrobić. No to i sam się skontaktował ze mną, także skorzystałem tutaj z oferty. Powiedział, że mogę nagrać. Już miało być wszystko gotowe, wydech już był poskładany, wczoraj zrobiłem próba, wrzuciłem na Instagram. No i pojawił się pan Perkins. Arek napisał, że trzeba było wybebeszyć tłumik. No i kurde, no. Męczyło mnie to całą noc, bo tam muszę to zrobić jeszcze. Obejrzymy, jak będzie chodził. Mam nadzieję, że nie będzie za głośno. Arek gadał, że trochę głośniej, że nie jest za głośno. I jeszcze trzeba uszczelka wymienić. Dzisiaj sobota, także dzisiaj nie kupimy.
Pewnie dopiero środa, bo to trzeba zamówić jakaś z neta, a nie widzę takich kwadratowych. Trzeba będzie dłużej szukać. Dobra, wytnę to i wam pokażę, co jest w środku. No i kurde, rozciąłem to nadaremne, bo nie ma tej szmaty w środku w ogóle. Wydech się różni od arkowego widocznie. Tłumik, no on ma inne wyjście, no u mnie jest takie coś, a u niego to jest zupełnie inne, inaksze. No nic, no kurde, zaspawać, kupić nową uszczelkę i tyle. A jeszcze śruba jedna była urywana, to jeszcze miałem bieda ją wykręcić. Ona jest tu, muszę dospawać tu. Taki myk zrobić. Dobra. A tu jeszcze wydech pospawany. Jakby ktoś szukał właśnie spawacza do wydechu, to tutaj mam z okolicy, mogę wam podesłać. Coś tu wrzuca jeszcze jak spawali, jak spawał. Dobra, no spawia to z powrotem. Na razie. Ja jeszcze żech zapomniał, że dzisiaj po kultywator przyjeżdżają. Musimy załadować go. Dziadek sprzedał swój kultywator i musimy go załadować. Ostatnio miałem problem, nie dało się podnieść tura. Co się okazało? Przy podpinaniu rozdzielacza wypadła tulejka z zawiasu. No i przez to już nie dało się, nie był idealnie dociśnięty do końca. No i był problem właśnie z podnoszeniem. W Ferdku na razie jest woda, bo ostatnio były właśnie te pęknięte szlauchy. No i jeszcze nie jest na płynie, bo to nie jest tak idealnie zrobione. Ja jeszcze muszę tam troszkę poczyścić ten silnik. No i... No bo jest trochę rdzy tam w układzie. Nie wiem, czy ktoś kiedyś jeździł na wodzie, ale na to mi wygląda. Powiedzcie mi taką rzecz. Czy warto kupić John Deere'a? No to wiadomo, warto, ale problem tego typu, że skrzynia 30. Fajny na Power Quadzie, biegi od A do E, brakuje właśnie tego biegu F. No i jeździ tylko 30 na godzinę. To tam.
Nic nie widzę to. Też jest z turym. Też jest z turym. Bo generalnie chcę mieć dwa John Deere'y. I szukam drugiego John Deere'a. Tylko właśnie jest problem tego typu, że ciężko jest cokolwiek znaleźć. Jak to pasuje? O, nie najgorzej. Dobra, jak nie spadnie teraz, to na auto też tak wsadzimy. Olej się jeszcze nie zagrzał i kierownica tu ciężko chodzi. Potem jak się zagrzeje, to już jest ok. No i tak, ten John Deere jest 90 koni, 6210. Wszystko fajnie. Podobał mi się, tylko się dowiedziałem właśnie, że skrzynia jest 30 na godzinę, no i tak trochę mniej mi się zaczął podobać i się zastanawiam, co teraz. Czy jechać go oglądać, tam mam 260 km. Nie wiem, doradźcie mi coś. On by miał służyć do opryskiwacza i do rozsiewacza, do transportu, no ale jak 30 km na godzinę, to trochę wolno pojedzie. I wtedy Ferdka by sprzedał i został przy dwóch Johnach, no ale nie idzie. Nie ma co kupić, jest problem. Szukam, pytam na grupach, ale nikt nic nie wie. Nikt nic nie chce sprzedać, no tamten jedynie. Też nie jest nigdzie ogłoszony, nikaj. A nie chcę wersji SE, bo SE to on tego John Deere'a, za teraz ta zwykła. Ta zwykła wersja. No, chyba się załaduje tak. Nie powinien się przewrócić. Tu jest podłożony, tu też się trzyma. Ja, dobra. A on zaraz ma być. Dobra, czekamy. I ładujemy.
I załadowane. I gotowe. I tyle. No i teraz trzeba spuścić woda z fertka. O kurwa. No wyłaź, korku. Tak. I z silnika. Z silnika tu już mam na wężu rozłączanie zrobione. I git, na gibko. No już to już czyściejsza ta woda leci, także spoko. Dobra, idziemy do Johna jeszcze. Trochę.